Dzisiaj poprowadziłam zajęcia z pole choreo. Dziewczyny tańczyły taką rumbę, troszeczkę przy rurkach. Następnie razem z moim partnerem prowadziliśmy trening taki funkcjonalny, wzmacniający, na koniec z rozciąganiem w parku tutaj obok szkoły.
Dzisiaj trenowałyśmy razem z Adą na kołach. Jest to moje drugie doświadczenie z kołami, ale bardzo było fajnie tutaj nauczyć się jakichś nowych trików. Później kończyłyśmy dzień, kończyłyśmy jakby te zajęcia sesją zdjęciową. I Ada nam bardzo pomagała, także super.
W zasadzie od roku chodzę do Empire na rurkę, no ale dopiero dzisiaj tak naprawdę udało mi się pójść na <laughs> wszystko inne, bo zaliczyłam przy okazji koło, bardzo intensywny stretching, no i teraz właśnie wróciliśmy z akroduo, co w ogóle było absolutnie naszym debiutem, bo jeszcze nigdy nie próbowaliśmy czegoś takiego.
Trenuję pole dance od 6 miesięcy. Trafiłam tutaj poprzez stronę internetową, zainspirowało mnie całe wnętrze. Po prostu od pierwszego wejrzenia zakochałam się.
Tak, ogółem wcześniej, czy już od około 1,5 roku trenuję pole dance, więc głównie interesuję się rurką. Tutaj w Pole Empire też są rurki, ale są dodatkowo też koła i to też mnie od niedawnego czasu jakby zaczęło interesować. Tak samo na przykład Kamila, która tutaj też będzie prowadziła zajęcia. Ona jest bardzo porozciągana i świetnie z Patrykiem prowadzą zajęcia. Teraz za chwilkę będziemy mieli około godziny 15 z nimi zajęcia, także w parach. Może być ciekawie.
Co najlepszego, to tak ciężko wymienić jednym zdaniem, krótkim. Przede wszystkim jest to najpiękniejsza szkoła w Polsce, mogę to zdecydowanie powiedzieć. Róża, która po prostu wsadziła całe swoje serce, dopracowała każdy szczegół. Nie znam osoby, która by się nie zachwyciła tą szkołą, jeśli przychodzi tutaj za pierwszym razem. No oprócz tego stworzyła właśnie niesamowite miejsce z świetnymi ludźmi, którzy kochają to, co robią. Jest to ich pasja. No i chyba mi się wydaje, że to dlatego ma taki tutaj klimat, tak? No oczywiście już nie mówiąc o lokalizacji, o lokalu, tak? No bo powiedzmy sobie szczerze, że nie ma w Polsce takiego miejsca, które ma taką szkołę i wszystko w tej szkole jest po prostu.
W takim razie ja chciałabym oficjalnie wszystkich powitać na pierwszych urodzinach najpiękniejszej szkoły w Polsce. Chciałybyśmy oficjalnie podziękować za stworzenie takiego miejsca i żebyście nam cały czas się rozrastali, żeby wszystko było pięknie, żebyście byli szczęśliwi, no bo stworzyliście coś niesamowitego.
Wiedziałam, że coś kombinujecie w tej sali.
Dziękuję bardzo. Dziękuję, dziękujemy.
Najbardziej podoba mi się po pierwsze atmosfera, po drugie ludzie, którzy budują to miejsce, dzięki czemu, właściwie dzięki którym ono jest takie absolutnie magiczne i chce się tutaj wracać. No a poza tym strasznie podoba mi się ten wykurz, <laughs> którego Państwo tutaj nie widzicie.
Tak naprawdę ciężko mi wybrać jedną rzecz, bo wszystko jest wspaniałe. Mamy bardzo zgraną grupę, świetną instruktorkę, z którą można pożartować, ale też pokaże nam wszystko co i jak na poważnie, więc jest super.
Jest to bardzo piękne miejsce i mam nadzieję, że będzie miało przed sobą bardzo wiele lat, coraz więcej kursantów. Jest to miejsce dogodne dla wielu ludzi, ponieważ jest w centrum, jest przy operze, przy rynku. Wszystkie te sale są bardzo ładne, sprzęt jest bardzo zadbany, także mam nadzieję, że to miejsce będzie prosperowało przez wiele lat, że będzie rozwijało jakby kolejne osoby, które będą mogły jakby reprezentować tą szkołę.
Po prostu, żeby było na mapie Wrocławia jak najdłużej, żeby ludzie się nie zmieniali, żeby byli wspaniali, tacy jacy są, albo jeszcze wspanialsi.
Pole Empire. No, ja bym sobie życzyła i właśnie Pole Empire, żeby cały czas rosło w siłę, żeby dalej było tak piękne, jak jest piękne teraz, żeby przychodzili tutaj ludzie, którzy kochają pole dance, którzy kochają szarfy, kółka i aktywność fizyczną, artystyczną tego typu. No i też bym sobie życzyła, żeby takich miejsc jak Pole Empire było trochę więcej.
Pole Empire to są Twoje pierwsze urodziny, ale ja mam nadzieję, że będziemy świętować ich jeszcze, jeszcze więcej, żebyś się rozwijało, żebyś było jeszcze bardziej, powiedzmy tak, znane na mapie Polski i całego świata, bo warto.
Memories harbor deeply. In a dream, there's a remedy. In a dream, there's a remedy. 'Cause you're hard to kill.